Hej, cześć, siemano wszystkim, z tej strony Twitty, witam was w kolejnym odcinku z FIFA Ultimate Team. Dostałem znowu coinsy, znowu paczki są, 10 paczek za 25 tysięcy. W poprzednim odcinku, jak mogliście zobaczyć, trafiło się nam gówno, ale może teraz coś lepszego nam wejdzie. Otwieramy sobie pierwszą paczkę. No, gówno oczywiście, jeszcze jakiś murzyn na Kolumala. Nawet żadnych kart treningu, nic nam nie dało, wszystko do klubu. Co tu zawiera? 12 zawodników, 3 rzadkie. No czyli w sumie nic lepszego niż paczka za 7,5. No ale jak są, no to już otworzę, może coś siądzie, kto wie. Chociaż, no liczyłbym, ale raczej nic nie wejdzie. No jak widzicie, Kazimierczak jakiś z Polski jeszcze. Żadnych kart chyba tutaj nie ma treningu czy nic, tylko samych piłkarzy, więc no jest jakaś szansa, że coś lepszego wejdzie. Jeszcze 7 paczek do otwarcia zostało. Ten odcinek tak na szybko kręcę, nie mam czasu za bardzo. Wszedłem sobie zobaczyć, czy ktoś mi kupił zawodników w FIFA. Zobaczyłem sobie, że są paczki, no to nagram, myślę. Dobra, kurwa, dajcie im coś, dajcie mi coś. Bach. Aquiliani. Zarąbiście po prostu. Kolejna paczka. Kolejne gówno oczywiście pewnie. No, Weidenfeller, kurwa, Deutsch, Sahin, Armero. No, szybki murzyn. Czoło ma kurwa jak... No, duże ma. Mieszo, mieszo, mieszo. I co? I gówno. Mexes. Jakaś mandaryna.
Aha, sponsorem tego odcinka jest kolega, który ma aukcję, po prostu, nie aukcję, ma fanpage na Facebooku i możecie się do niego zgłaszać, możecie pisać do niego o coinsy. Myślę, że chyba najtańsze ma na Facebooku. Tam systemem przelew bankowy, czy PayPal, czy Paysafecard. Napiszę do niego, dogadacie się na pewno. Polecam wam bardzo tanie coinsy. Legalnie zdobyte, to muszę podkreślić. Nie jakimiś tam botami czy coś. Po prostu, no legalnie zdobyte, tak? Nie będę wam tam mówił. O kurwa, dwie jeszcze paczki zostały. Więc porządny koleś, napiszę do niego jak chcecie. Link oczywiście w opisie do jego fanpage'a. Akinfiejew, Rusek, Karol. Dobra, ostatnia paczka. Rzadkie gówno nam siada coś. Nic nie chce mi dać. Jedyny... Znaczy nie, jej mi dało parę zawodników. Kogo mi to dało? Vidala niebieskiego, Suareza, a i Aguero. Aguero trochę tam był wart. Vidal jest wart około 2 milionów chyba, coś takiego. Dobra, rozjebaliśmy około 200 tysięcy. A jeszcze sobie kupię parę paczek za 7,5. Może coś wejdzie, kto wie. Castro, kurwa, Castro. Dobra, do klubu wszystko w pizdu. Dobra, jeszcze 23 tysiące mamy. Do 300 tysięcy sobie otworzę i kończymy. Kosu, Boże święty. Mistrzostwo świata w Brazylii, kurwa, a mi nie chce nic dać. Dobra, jeszcze dwie paczki. Messi, może coś Messi da. I co da? Bentekę dał. O kurwa, jaka babka fajna, plecy 15, o. Chciałbym, żeby mi takie plecy wyleczyła. Dobra, jeszcze jedna paczuszka. Ba. I co? I gówno. Dobra, wszyscy. Zejdźcie mi z oczu, nie chcę na was patrzeć nawet. Jeśli się wam podobał ten odcinek, dajcie łapkę, dajcie komentarz. Wbijcie na mojego Facebooka. Ja się będę z wami żegnał. Hej, na razie, cześć.